Szanowny panie pośle, jedną z pana obietnic wyborczych było zbudowanie metra w Krakowie, a jak wszyscy wiemy, każdy członek Platformy Obywatelskiej to człowiek honoru, który nigdy nikogo nie oszukał. Dlatego ja przygotowałem dla pana tutaj taki niewielki dokumencik, który głosi: Ja, Aleksander Miszalski, oświadczam, że w wypadku niewywiązania się przeze mnie z obietnicy wyborczej rozpoczęcia budowy metra w Krakowie do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego zrezygnuję z pełnionej przeze mnie funkcji i powstrzymam się od kandydowania na urząd prezydenta miasta Krakowa w przyszłości. Ja bym chciał teraz, żeby pan zafirmował swoim podpisem własną obietnicę wyborczą. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, to jest długopis.
Dziękuję. Dziękuję.
Służę podkładką, będzie pan podpisywał?
Nie, no nie będziemy się bawić w tym. Ja już panu odpowiem na to pytanie.
Czyli nie, czyli nie jest pan gotowy potwierdzić podpisem własnej obietnicy wyborczej?
Nie, ja panu... Ja, ja, ja panu... Nie, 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 bo co innego jest złożyć, proszę pana, obietnicę wyborczą, a co innego złożyć ją pod rygorem jakiegoś weksla. Ja mówiłem jasno i wyraźnie w tej kampanii wyborczej, że Kraków z własnych środków metra nie zbuduje, ponieważ budżet Krakowa inwestycyjny to jest miliard złotych rocznie. Natomiast koszt budowy pierwszej linii metra to jest jedenaście miliardów. I oczywiście, że y, metro zbuduje...
I powiedział pan, że wyciągnie pan pieniądze na to spod ziemi.
Met... Nie, nie wyciągnę ich spod ziemi, tylko wyciągnę je z Unii Europejskiej bądź budżetu centralnego. Taką obietnicę wstępnie od premiera Donalda Tuska mamy, bo złożył ją publicznie tutaj w Krakowie. Natomiast gdyby z jakichś przyczyn tych finansów nie udało się pozyskać zewnętrznie, bądź na przykład nastąpiły jakieś opóźnienia ze względów chociażby archeologicznych i dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, który zadeklarowaliśmy w tym programie wyborczym, po konsultacji ze specjalistami, okazał się na przykład rokiem nie, nierealnym i musielibyśmy przesunąć na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok. No to z całym szacunkiem nie będę czegoś takiego podpisywać, bo nie wszystko, mimo wszystko zależy ode mnie. Natomiast oczywiście zaraz po objęciu urzędu o te środki i o te wszystkie pozwolenia podejmiemy starania i oby się udało. Natomiast, no wie pan co, no jestem poważnym człowiekiem, w związku z tym wiem, że nie wszystko w stu procentach zależy w tym momencie ode mnie.
No, zdolności Platformy Obywatelskiej do kręcenia są zaprawdę niesamowite.
Dziękuję za to podsumowanie mojej wypowiedzi, ale mam nadzieję, że pan zrozumiał te argumenty merytoryczne.